Podczas dzisiejszej rekonstrukcji staraliśmy się otworzyć wywózkę ludności Przemyśla, jak i okolic na Syberię, na daleką Kamczatkę. Staraliśmy się pokazać tragedię tych ludzi.
Skąd wiedzieliście, jak wywózka wyglądała w Przemyślu?
Przed rozpoczęciem pisania scenariusza, jak i również podczas pisania już tego scenariusza spotykaliśmy się z Sybirakami. Mieliśmy bardzo dużo spotkań z osobami, które pamiętały tamte wydarzenia. Z tego czerpaliśmy wiedzę. Oprócz tego korzystaliśmy z różnych publikacji, książek na temat wywózek ludności polskiej z terenów wschodniej Rzeczpospolitej.
Około pół tysiąca aktorów i statystów wzięło udział w dzisiejszym przedstawieniu. Skąd byli?
Z całej Polski, jak i również z zagranicy. Mieliśmy grupę z Czech, z Pragi, która odtwarzała żołnierzy NKWD. Były grupy rekonstrukcji historycznej, jak i teatry amatorskie. Z Poznania, Warszawy, Mławy, Tomaszowa Lubelskiego, Strzyżowa, Żyrzyna. Z różnych miast przyjeżdżały osoby indywidualne.
Oprócz wymiaru tragedii takie największe wrażenie wywarł parowóz i skład. Skąd on pochodzi? To jest oryginalny, czy to jest makieta?
To jest oryginalny skład, który zamówiliśmy z Muzeum Kolejnictwa w Chabówce. Jest to skład z lat 40., z lat 30. ubiegłego stulecia.
On faktycznie jeździł na Syberię? Ta lokomotywa mogła jeździć?
Ten typ, ten model po wejściu Armii Czerwonej był zarekwirowany i wykorzystywany był przez Armię Czerwoną do poruszania się tutaj na terenach wschodniej Rzeczpospolitej, jak i również te wagony.
Na rekonstrukcję żywo reagowali Sybiracy, którzy faktycznie zostali 70 lat temu wywiezieni. Jakie wam przekazali swoje wrażenia?
Przede wszystkim byli bardzo wzruszeni. Przypominały im się te sceny, w których uczestniczyli. Ściskało ich za gardło.